Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul, który miał się pojawić dopiero za jakiś czas, dłuższy czas, e, ponieważ w poprzednim haulu mówiłam, że już mam tych zapasów mnóstwo, ogromne mnóstwo, ale ze względu na to, że troszeczkę mi się tych rzeczy znowu uzbierało, stwierdziłam, że Wam je pokażę, troszeczkę Was ponudzę, ponieważ znowu pojawią się rzeczy, które już się tu pojawiały, ale pojawią się też yy, ciuszki, dosłownie kilka, parę nawet ciuchów, ale to może na końcu. A pierwsze przejdę do kosmetyków, więc zaczynamy. Pierwsze może takie większe, gabarytowo większe kosmetyki. Tutaj mam dwa produkty z Dove i to są żele pod prysznic oczywiście, jeżeli ktoś by jeszcze nawet nie wiedział. I to są te z wersji takiej pięknie zapachowej wersji, ponieważ ja w ostatnim haulu mówiłam Wam właśnie przy tym dużym, klasycznym Dove, że są, jest taka wer-, jest, jest taka seria, gdzie są właśnie te żele o obłędnych zapachach i słuchajcie, te zapachy są naprawdę, naprawdę z kosmosu przepiękne. Te, ten akurat jest przeze mnie teraz używany i tu jest już resztka w zasadzie. No ja się rozpływam pod prysznicem, to w ogóle nie ma co, co mówić. Jeżeli chodzi o ten, to ten pachnie, tak oceniłam, tak stwierdziłam, tak ciasteczkowo, cynamonowo, piernikowo, orzechowo, coś w ten deseń, więc nie wiem, czy to jest dobra opcja na lato, ale może na takie jakieś deszczowe dni jak najbardziej. No bo to jest taka bardziej, mm, znaczy to nie jest jakaś wersja zimowa czy coś, ale jeżeli chodzi właśnie o zapach, to przypomina mi bardziej zimę niż lato. Yy, no ale na szczęście mam w zapasach jeszcze różne inne um, żele pod prysznic, więc może rzeczywiście ten zostawię sobie bardziej na jesień, a te takie bardziej orzeźwiające zostawię sobie na lato, które już nadchodzi wielkimi krokami, miejmy nadzieję. Idziemy dalej. Kolejny produkt to jest coś takiego. Ja w zasadzie nie wiem, co to jest, bo to dostałam, ale tak mi się wydaje, że to jest taki yy, peeling do masażu, taki, taka pianka do masażu, znaczy do masażu, do takiego, wiecie, relaksowania się bardziej. To nie jest taki typowy żel, czy też typowy peeling. Jeżeli chodzi o zapach, to nie ma jakiegoś rewelacyjnego zapachu, ale czymś pachnie, natomiast nie powiem Wam czym, mimo tego, że może tu gdzieś tutaj jest napisane, to wszystko jest tutaj napisane po niemiecku, a ja niemieckiego nie umiem, przyznaję się bez bicia i nie mam zamiaru Wam tutaj niczego tłumaczyć, bo jeszcze wyszłabym na jakąś idiotkę. Nie wypróbowałam jeszcze tego e, kosmetyku, nie wiem dokładnie, co to takiego jest i jaka będzie jego funkcja. Funkcja, w sensie co będzie robił, czy będzie nawilżał, czy będzie skrobał moje ciało, czy będzie jeszcze nie wiadomo co robił. Nie wiem, zobaczymy. Przekonam się, mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości. Kolejny produkt z Dove to jest mleczko do ciała i też go dostałam Ja osobiście nie używam bardzo dużo balsamów, mleczek, oliwek i jeszcze nie wiadomo czego do ciała. Jestem bardzo leniwa, jeżeli o to chodzi. Wolę mieć właśnie jakiś żel pod prysznic, który jest już z balsamem, który nawilża, nie wysusza mojej skóry. No ale jeżeli mam jakiś produkt w zapasie, to też nie będę narzekać. Owszem, nie używałam go jeszcze, więc nie wiem, jak e, działa. Czy rzeczywiście bardzo nawilża, czy, czy w ogóle nie nawilża, ale myślę, że będzie nawilżał. Jeżeli chodzi o zapach, to ma taki typowy dla kremów, dla balsamów, dla mleczek z Dove. Jeżeli ktoś ma styczność z tymi kosmetykami, to będzie wiedział, jaki to zapach. Jeżeli ktoś nie ma styczności, jest ciekaw, to są od tego sklepy. W ogóle ja Wam kosmetyki z Dove polecam, natomiast według mnie trzeba do nich dorosnąć. Ja może jeszcze parę lat temu, bo moja mama w ogóle bardzo dużo kosmetyków, w zasadzie wszystkie kosmetyki używa z Dove. I ja w życiu nawet nie tknęłam tego kosmetyku, bo mimo tego, że na przykład skończył mi się jakiś żel, czy skończył mi się jakiś krem, to ja wolałam, nie wiem, użyć zwykłego Nivea niż jakiegoś kremu do twarzy z Dove, bo jakoś tak nie przekonywał mnie do siebie, a teraz mam coraz więcej kosmetyków z Dove do ciała, do ciała bardziej, do, do twarzy jakoś wolę jednak um, nie ryzykować takimi rzeczami, chociaż no nie wiem w przyszłości, co, co będzie u mnie stało na półce do twarzy, natomiast jeżeli chodzi o ciało, to jestem naprawdę zadowolona z tych kosmetyków. Nie są najtańsze, bo oczywiście można znaleźć coś tańszego, a jeżeli chodzi o działanie i samo zadowolenie, zapach w ogóle, zapach tych żeli pod prysznic jest obłędny w ogóle. I na przecenie w zasadzie można je znaleźć za, za malutkie pieniądze, więc czekajcie na przeceny, kupujcie bardzo dużo i potem macie zapasy. Tak jak ja to robię. <laughs> Ok, idziemy dalej i znowu kosmetyk, który Wam już pokazuję dwusetny raz, czy trzysetny raz. To jest oczywiście płyn micelarny z Garniera, ale tym razem jakaś e, odnowa, coś nowego, bo to jest ta wersja właśnie nowa, zielona, e, do skóry normalnej i mieszanej. I szczerze powiedziawszy tak, troszeczkę już tego użyłam, więc coś tam powiedzieć mogę, więc już mówię. Jeżeli chodzi o porównanie z tą różową wersją, którą już używałam tysiące razy, ja już miałam naprawdę bardzo dużo opakowań e, tych buteleczek właśnie różowej wersji. Jeżeli chodzi o działanie, to ja nie widzę jakoś wielkiej różnicy. E, tutaj jest trzy w jednym, w sensie, że usuwa makijaż, oczyszcza, przywraca równowagę. Nie wiem dokładnie, co jest napisane na tym, na tej różowej wersji, natomiast wydaje mi się, że jest bardzo podobnie. Też czterysta mililitrów. I też ma zmywać niby całą twarz, oczy, usta i jest bezzapachowy. To wszystko się zgadza jak najbardziej, ale mogłabym powiedzieć tak, że różowy rzeczywiście jest do takiej bardziej skóry wrażliwej. W sensie, jeżeli mam jakieś podrażnienia, to bardziej bym proponowała tą różową wersję niż tą. Ta zielona może nie łagodzić tych podrażnień, bardziej matuje i no nie wiem, przywraca taką równowagę skórze niż, niż łagodzi jakieś podrażnienia, no tak jak powiedziałam. Cena ta sama, więc jeżeli chcecie sobie wypróbować, to Jak najbardziej. Ale chciałam Wam tutaj Was uprzedzić, że w następnym haulu możliwe, że pojawi się już inny płyn micelarny, ponieważ nie tylko Wy zapewne, ale też ja już się troszeczkę z tym, tym płynem znudziłam. Ja nie mówię, że on jest zły, bo on jest naprawdę rewelacyjny. E, u mnie się sprawdza jak najbardziej okej i szczerze powiedziawszy nie chcę go zamieniać, ale znudziło mi się to, że za każdym razem ten sam kupuję, widząc na półkach jeszcze inne, nowe jakieś płyny micelarne i ja ich nie testuję. Więc mam ochotę w ogóle na taki jeden płyn micelarny. Tylko teraz Wam nie powiem firmy, bo jest taka no dosyć inna. Ale y, płyn ogólnie jest za małe pieniądze, więc, więc sobie może go wypróbuję następnym razem. W każdym razie nie zdziwcie się, jeżeli pojawi się <laughs> kolejny płyn y, nie z Garniera, bo to już jest u mnie w planach. Ale jeżeli mi się ten kolejny nie sprawdzi, to oczywiście wrócę do Garniera. Jeżeli jesteśmy przy twarzy, to może przejdźmy do włosów. Tak, to jest moja logika. I jeszcze tutaj jeden taki duży produkt, to jest e, szampon do włosów z Gliss Kura. I tutaj też taka już odmiana, już w tym haulu, ponieważ do tej pory pokazywałam Wam wszystkie szampony z Timotei i też stwierdziłam, że czas na jakąś zmianę. No dziewczyny mają to do siebie, że lubią zmiany, tak bardzo często nawet. Eee, I przykuł mi właśnie tą uwagę to, ten szampon, wiecie czym? Kolorem. Przede wszystkim kolorem. Jejku, on jest prześliczny, mi się strasznie podoba i w dodatku jeszcze ta tylna etykieta się tak mini takimi cekinkami z tyłu. No, producent naprawdę wiedział, co zrobić, żebym ja go kupiła, <laughs> więc ja mu za to, yy, no nie wiem, czy dziękuję, czy nie. Zobaczymy, czy się sprawdzi, bo to nie o to chodzi, żeby szampon wyglądał ładnie, ale żeby też działał. W zadaniu ma nadać połysku i regeneracji. Nadać regeneracji? Nadać regenerację chyba. Zregenerować, o. Zregenerować moje włosy. Zobaczymy, czy się sprawdzi, czy nie. Pudełko, opakowanie jest obłędne. Śliczne. Naprawdę jest piękne, prawda? Czy tylko ja jestem jakaś taka dziwna i mi się to podoba? Nie no, ładne jest, bardzo. Dobra, i teraz rzeczywiście, jak jesteśmy przy twarzy, to przejdźmy do kremu do twarzy. Skończył mi się ten z Garniera, który pokazywałam i stwierdziłam, że znowu czas na zmianę. Jejku. Coś bardzo dużo zmian <laughs> w moim, w mojej kosmetyczce, no, w moim życiu to mam nadzieję, że nie. Do cery mieszanej. Ja tak stwierdziłam, że ja mam cerę mieszaną, no zobaczymy, bo tak teraz patrzę i też ten płyn micelarny mam do mieszanej i w ogóle, więc zobaczymy. I tak, dlaczego się w ogóle na niego skusiłam, a nie na tamte z Garniera, bo przecież tak mówiłam, że one są y, fajne i w ogóle y, fajnie się u mnie sprawdzają, jest róż, wiele różnych wersji, ale znowu jakieś zmiany mnie naszły, a że już ten krem, może nie ten, stricte ten, bo miałam tą niebieską wersję, tylko nawilżającą, taką ultra nawilżającą, chyba dokładnie ona się tak nazywała. Miałam, no to stwierdziłam, że może wypróbuję sobie teraz z tej samej jakby serii, tylko że matująco nawilżający.
I yy, jak na razie mam nadzieję, że w przyszłości też nie zauważę żadnych minusów tego kremu. Tamten niebieski u mnie sprawdzał się ok, nie narzekałam, ja też jakichś wielkich problemów z cerą nie mam, więc mm, nie potrzebuję jakichś wygórowanych yy, tutaj kremów. No, przede wszystkim zapach. Bardzo przyjemnie mi się go nakłada i bardzo fajnie, no przyjemnie po prostu jest ładny zapach, konsystencja jest dosyć taka kremowa, niby taka gęsta, ale bardzo szybko się wchłania. No ale to nie jest taki sorbet, jak był tamten krem. Jeżeli chodzi cenowo, to bardzo, bardzo podobnie, bo ten kosztuje chyba około dwunastu do trzynastu złotych, tamten jedenaście, coś takiego. No, tak coś nowego, w zasadzie nie takiego super nowego, bo już miałam ten krem na czystej firmy, krem, więc nie poszłam tak totalnie w ciemno. Jestem zadowolona i z tego, i z tych Garnierów, ale teraz używam sobie tego. Ok, jak jesteśmy przy mojej twarzy, to może przejdźmy do moich oczu, z którymi mam mały problem, jak i z moim całym ciałem, które mnie mega swędzi. Mam chyba jakąś alergię. W ogóle dzisiaj to już się nie mogę powstrzymać i wszyscy mają mnie dość, ja też mam siebie dość i mojego ciała, i mojego swędzenia się. Cały czas się drapie, aż się zadrapie chyba. No. Dobra, jeżeli chodzi o moje oczy, to <clears throat> stwierdziłam, że są obolałe, zmęczone i potrzebuję jakiejś ulgi. Więc poszłam do sklepu, kupiłam sobie ten krem z Flosleka do powieki pod oczy. Przynosi ulgę i ukojenie obolałym oczom. Zaczęłam go używać i tak zauważyłam, że na moich oczach pojawiają się dosyć e, duże w stosunku do tych, które się nie pojawiały wcześniej worków. Znaczy takie mini opuchnięcia, że tak powiem, rano, które utrzymują się, znaczy utrzymują, troszeczkę są mniejsze, ale utrzymują się przez cały dzień. I tak sobie pomyślałam, że może przez ten, ten żel z Flosleka, bo wcześniej czegoś takiego nie było. Więc odstawiłam ten żel, przez parę dni go nie używałam, no ale te opuchnięcia małe dalej są. Więc poszłam do sklepu i znowu kupiłam krem. Znowu z Flosleka, tylko tym razem zapobiegający powstawaniu worków pod oczami. Używałam go przez parę dni. No i dalej mi nie pomógł. No i tak sobie myślę, kurczę blade, to już chyba nie jest od kremów, ani od tego, że ich nie używam, czy, je, czy też ich używam. Kiedy je zużyję, to nie wiem, ale one kosztowały też bardzo mało, siedem złotych, a pojemność jest dziesięć gram, dosyć duża. One, ich nie trzeba dużo, żeby sobie rozsmarować dookoła oczu na górną i na dolną powiekę, więc są bardzo wydajne. Ja już je miałam kiedyś tam, kiedyś tam e, w swoim życiu. Kolejna, kolejny kosmetyk, bardzo malutki, to jest lakier do paznokci z Eveline, numer dziewięćset piętnaście, od razu mówię.
I tak, znowu mała historia tego, tego lakieru. W ogóle ja na moich paznokciach teraz mam hybrydy, które nadają się już do ściągnięcia od paru dni, ale od właśnie od paru dni się zbieram, żeby je ściągnąć i ja w ogóle nie mam czasu. O, ale może dzisiaj to zrobię. I może sobie, może nie ten kolor, bo znudził mi się już troszeczkę, ale bardzo mi się on podoba na moich paznokciach, bardzo mi się podoba. I poszłam właśnie sobie do sklepu z myślą, że sobie kupię zwykły lakier, nie hybrydowy, tylko zwykły, z, właśnie w takim kolorku. I to jest właśnie Eveline, tak jak powiedziałam. I tak, był mały problem, ponieważ wszystkie szafy wszystkich marek miały przede wszystkim takie kolory, ale przede wszystkim z jakimiś drobinkami, jakimiś brokacikami, z jakimś połyskiem, a ja nie chciałam. Ja chciałam taki zwykły, matowy e, lakier bez żadnych drobinek. Jedyny lakier w normalnej cenie, tak? Nie w pięćdziesięciu złotych, tylko w ośmiu chyba? Znalazłam ten z Eveline. To nie jest stricte ten kolor, który mam teraz na paznokciach, ale może w butelce mi się tak wydaje tylko, a na żywo będzie inaczej. No zobaczymy. Myślę, że spodoba mi się. E, a co z trwałością, co właśnie z kolorem, to nie wiem. Nie miałam jeszcze nigdy um, lakieru do paznokci z Eveline, więc jeżeli mieliście, miałyście, <laughs> chociaż nie wiadomo, e, jeżeli miałyście mm, lakier do paznokci z Eveline, to dajcie mi znać, czy on jest trwały, czy znowu kupiłam jakiś bubel, który mi odpryśnie na drugi dzień. I jeszcze ostatni kosmetyk to są kosmetyk, nie wiem, czy mogę to nazwać kosmetykiem, są to chusteczki antybakteryjne z Carex, czyli z firmy w zasadzie, która się zajmuje mydłami antybakteryjnymi. Ja też takie mydła mam tutaj w domu i ich używam, jestem z nich zadowolona. I tak, dlaczego je kupiłam? Ponieważ ja zawsze w torebce mam coś antybakteryjnego i przeważnie był to jakiś płyn. Natomiast od jakiegoś czasu mi się ten płyn zaczął wylewać i mnie to bardzo, ale to bardzo denerwowało, no bo wszystko w zasadzie zalane. Potem go wsadziłam do kosmetyczki i w tej kosmetyczce było wszystko zalane, więc to już mnie w ogóle szlag trafiał. Więc stwierdziłam, że może czas na chusteczki, które są znacznie bezpieczniejsze, ale czy bardziej efektowne? No nie wiem, bo jeszcze ich za bardzo nie używałam. Raz się przydały na grillu, ale w zasadzie nie, nie, do, nie do moich rąk, więc <laughs> nie wiem, czy one są antybakteryjne, czy czyszczą, czy odświeżają, czy coś, czy coś. Zobaczymy, sprawdzimy. Yy, ich tutaj jest teraz, tak zauważyłam, bardzo mało, dziesięć tylko. No, ale to są jednak antybakteryjne, niezwykłe. I mają naturalny antybakteryjny nektar z miodu manuka. Tak, więc jestem ciekawa, czy rzeczywiście naturalny produkt może być antybakteryjny. Zobaczymy, przetestujemy, zobaczymy, czy się sprawdzą u mnie. Teraz przechodzimy do ciuchów. I tak, dwie podkoszulki, które kupiłam sobie w H M-ie, H and M-ie, H i M-ie, czy jak to tam kto woli. I tak, yy, pierwsza to jest taka w paseczki, o może tak tutaj pokażę, zwykła podkoszulka w paski. E, ona kosztowała, już Wam mówię, dwadzieścia złotych. Tanio, nie? Yy, ja w ogóle, jeżeli oglądają mnie ludzie, którzy żyją ze mną na co dzień, <laughs> że tak powiem, to stwierdzą i już stwierdzili to kiedyś, że ja bardzo lubię paski. Ja dużo mam podkoszulek w paski i to nie jest tak, że ja chodzę w jednej tylko, tylko właśnie mam parę tych egzemplarzy podkoszulek, bluzek czy czegokolwiek jeszcze innego w paski. Ja w ogóle uwielbiam paski. Nie wiem czemu, ale bardzo mi się to podoba i bardzo dobrze się czuję właśnie w takich, w takich podkoszulkach, w takim wzorze przede wszystkim. Więc sobie kupiłam tą podkoszulkę i jeszcze jedną taką, ona jest taka szara, w takie czarne kropeczki malutkie i też kosztowała chyba tyle samo albo o dychę więcej. To nie była przecena, to jest taka ich stała cena. I tak, yy, ja je pokazywałam jeszcze na Instagramie. I ostatni ciuszek. Ja Wam pokażę chyba zdjęcie, bo ciężko mi będzie tu pokazać to. To jest płaszcz w ogóle, taki sobie płaszcz. On jest z takiego materiału filcowego, taki filc. Mi się bardzo on kojarzy z góralskimi rzeczami. Nie wiem czemu, ale bardzo dużo właśnie produktów, które są tworzone z tego materiału, są na, tak, na taki wzór góralski. Więc jak dla mnie pasuje, <laughs> ja jestem z gór, może, mogę to nosić. E, bardzo mi się on podoba, on jest taki, niby jest bardzo cienki, lekki i tak dalej, ale jest y, dosyć ciepły i jest taki fajny, bo nie musi się tutaj zapinać, tylko można się tak nim owinąć i jest naprawdę, takiego szukałam, natomiast jeszcze miałam na oku taki jeden z H M u. I to tyle na dzisiaj. Haul był dosyć krótki, nie krótki, nie wiem jak y, wyjdzie z tego wszystko. Jeżeli ja się gdzieś tu y, tak ruszałam właśnie rękami, tak jak teraz, y, nieświadomie, to znaczy, że mnie wszystko swędzi, tak jak powiedziałam, nie wiem, co się ze mną dzieje, nie wiem, co się dzieje z moim ciałem, z moimi nogami, wszystko mnie swędzi, muszę iść do lekarza, mam alergię, nie wiem na co, chyba na siebie, nie wiem. Y, zobaczymy. Ja się z Wami żegnam. I to tyle, jeżeli chodzi o mój dzisiejszy haul. Mam nadzieję, że szybko się streściłam i Wam e, mniej więcej powiedziałam. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to kciukujcie w górę. Zapraszam Was na Instagrama i chyba tylko Instagrama. Nie wiem, w przyszłości, w, może w najbliższej przyszłości coś może więcej założę, żeby mieć z Wami lepszy kontakt, bo bardzo bym chciała mieć z Wami kontakt. Więc piszcie mi na dole wszystko, co chcecie mi pisać. Jeżeli macie jakieś pomysły na filmiki, to też je przyjmę z chęcią i będę Wam wielce wdzięczna. Więc ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia, spokojnej nocy. Nie wiem, kiedy to oglądacie, miłego weekendu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!